No cześć, kochani. Ostatnio słyszałem takie zdanie, że tylko od Boga może być większy strach. I powiem wam, że wtedy, kiedy się pojawia ten strach, wtedy nieraz lęk, wtedy wszyscy zaczynają się modlić, nie? I są trzy takie modlitwy, nie? Boże ratuj, to jest pierwsza. Druga, Boże daj. Ale trzecia, ta prawidłowa, to jest bądź wola Twoja. Ta, co jest w modlitwie pańskiej. Bądź wola Twoja. I nieraz może ten strach jest spowodowany tym, żebyśmy coś zrozumieli. Te lęki są po to, żebyśmy coś zmienili w swoim życiu. A co? Tego ja nie wiem, ale może On wie.